Witamy Was, widzowie, z tej strony Zdzichu.
I Martes.
Dzisiaj nie będziemy gotować nic nadzwyczajnego, tylko sprawdzimy podróbki buldaka, a to się zwie Bulldog o smaku limonki.
Gonki.
Napisane jest, że wali jak cholera. I zaraz Wam pokażemy, jak to przyrządzić. Zdzichu dzisiaj będzie robił na garze. Będzie garko, zostaw to.
Ale jak to?
Będzie garkotłukiem. <laughs> To normalnie mi da! Oczywiście do przyrządzenia tak wyśmienitego dania z gwiazdką Misia Lena. Zrobimy dzisiaj chińska pana zupkę na otro. Dwa razy. Na razie gotujemy wodę. Weź te nożyczki.
O.
No i właśnie Zdzichu demontuje opakowanie. W środku mamy plastikowy makaron, saszetka i jeszcze druga saszetka. Są zioła. Później będziemy palić.
To zrobimy tak.
Zostaw te chrupki. Rozpakowywuj drugą.
A tu może być coś innego, to może zabawka będzie.
Zabawkę to masz w majtach. <laughs>
O co ci chodzi?
No jak to o co? O barambole z rodzynami.
O co?
Mamy drugą.
O, jest różnica. Pierwsze to poszło.
O, mamy torbę z towarem i zioła. I znowu plastikowy makaron. I tak czekamy. O, zeżar. I tak czekamy właśnie na... aż się zagotuje wrzątek.
Chipsy!
A wracając do tematu. Jeśli macie jakiegoś pomysła, co mamy wam ugotować, to piszcie w komentarzach. Bardzo czekamy. A Zdzichu to normalnie prawie nie wychodzi spod kołdry.
Co?
Wiecie, co on tam robi? No.
Ubijam rzeczy typu...
No, to zaraz wracamy. Jak widać, mamy wrzątek i teraz Zdzisław będzie wrzucał plastikowy makaron. Miejmy nadzieję, że się nie poklei.
Tu trochę nadgryzłem, ale to nie szkodzi.
Świnia.
Trochę źle umieściłem. Poczekaj. A!
Ty tam wody gazowanej wlałeś, czy co?
Nie, po prostu on furkoni na mnie. Nie lubi mnie tak. Trochę za mało waty.
Dobrze jest.
Pierdzielisz głupoty.
No i teraz ten makaron musi się zagotować.
I od razu sosu.
To nie jest taka zwykła chińska zupka za 90 groszy, do której wlewacie wrzątek i czekacie, aż się zaparzy. A to niestety gotujemy. Tak jest we przepisie.
On warczy.
I na tę chwilę na razie musimy poczekać, aż ten makaron zmięknie.
O, i w tej chwili właśnie makaron doznał transcendencji i Zdzisław będzie wrzucał teraz saszetki z towarem. Proszę.
Śmierdzi, ale to dobrze.
Prosimy. No śmierdzi, to tak jakby kurwa, nie wiem, sąsiad opony palił albo obierał kabla pod ławką na klasówce. No Zdzisław, szybciej.
No poczekaj, żydowskie dziecko.
Bo naślę na ciebie człowieka z pejsami, a nie chciałbyś.
Ej, to jest to trudno się tego ten.
Ło! Widzieliście? To
Idzie jak z mojej dupy sraka.
jakby gruźlik wziął, odkaszlał i wypluł.
Parzy ta para.
Zamieszajmy, zróbmy to tak. O, już nabiera czerwonego kolorku. Miałem nie mówić, ale właśnie Zdzisław się zesrał, kurwa. I śmierdzi tu. Już nie wiem, czy to kurwa gorzej śmierdzi ten jego bąk, czy ta zupa.
Nie. <laughs> To zupa tak śmierdzi.
No dawaj, wrzucaj resztę, gdzie ty tam polazłeś?
Żydzie. Wyrzucałem saszetę.
Zdejmij ten hełm, nie mów jak debil.
Dzień dobry.
Jestem z Kobry, przywiozłem gnój dobry.
Gnój dobry. Dygryś mabry, dygryś mabry.
Weź, bo nam kuźwa ograniczenia puszczą na ten, jak będziesz cytował Liroya.
Scyzoryk, tak na mnie wołają.
Mówię.
<laughs>
Już? A saszety z tym, z zielskiem?
Nie dostaniesz, to jest do ćpania.
Dawaj. Dobra, lecą zioła. O tak, pani. O pana, trochę to pachnie. Chińczyk płakał, jak to widział.
A reszta zioła dla mnie.
No i teraz po wymieszaniu tego czekamy, aż to się ładnie wszystko zaparzy. Bo widzę, jak Zdzisławowi już normalnie ślina cieknie.
Mortus, ale ty hot jesteś.
Tak, jest mi gorąco, bo jestem deko chyba przeziębiony. O, widzicie, jak ładnie prypczy?
Przepięknie wyglądasz, Mortusku.
I ta para.
A! Wątroba mnie boli.
Mam dla was challenge, widzowie, widzki, nasi fani, nie fani, antyfani i pani od kiełbasy.
I pani od polskiego.
<clears throat> Mamy challenge. Jeśli zdobędziemy pod filmem 1000 polubień. Pokażemy mordę Zdzisława.
Co? Ale ja się nie zgadzam.
Masz najmniej do gadania.
Nie!
<laughs> Uwaga. I czekamy.
A na 5 łapek w górę pokażę Mortusa.
Widzimy się już na talerzu. I tak to wygląda. Popatrzcie, jakie mamy.
Stanął mu.
Zdzisławowi stanęła. Widelca mu stanęła.
Widzę.
O, tak to wygląda. I uwaga, Zdzisław próbuje.
Ja!
Wsadź to głęboko do pyska.
Nie nagrywaj mojej twarzy!
Nie będę nagrywał, tylko wsadź to do japy i zobaczymy.
Czekaj, gorące.
Jak? Nie widzicie reakcji <laughs> Zdzisława, ale chyba jest gryzące.
Trochę parzy.
Jak skala od 1 do 10?
Jadłem ostrzejsze podróbki buldaka. Więc powiem,
Ale zaraz polecisz po mleko pewnie.
nie jestem czyimś ojcem. 4,10 w skali ostrości.
A, no i jeszcze poczekamy, bo zaraz parmezan będzie tutaj. Zaraz parmezana jeszcze tu wrzucimy. Mamy taką specjalną tareczkę. Nagramy filmik, jak będziemy trzeć. Więc na razie poczekamy, aż ostygnie.
Żeby urozmaicić danie, trzeba dodać trochę parmezanu.
O tak. Dobrze, że piętnie skrobałem rok czasu. Akurat. O, pięknie. Dobra, starczy. Zdzisław, życzysz sobie?
<laughs> Nie dziękuję, ja podziękuję.
Tak więc... Tak więc, jeżeli macie taką chęć, dodajcie sobie parmezanu. Najlepiej swojego długo dojrzewającego.
No, albo Mortusa.
O właśnie, jak chcecie, to mogę zapakować w folię i wysłać.
No.
I to na tyle dzisiaj. No już możesz przestać, bo już resztę parmezanu do słoików i zamrażam.
Ale to dla nich, żeby mieli preview na OnlyFansa.
<laughs> No. Tak, pay per view. To żegnamy się z wami i czekamy na jakieś wasze propozycje.
Oczywiście.
Nara!